Jak ty ryba łowisz?
Someone to fish.
<laughs> Ale krzywa! Ty.
Weź przedmioty. No nie, no.
<laughs>
Ale klapek. No już nic kupisz.
That was too close. Thanks. Good luck.
<laughs> Nie no, co to był za hit?
Nowe miejsce polowania.
Don't believe a word that Faith says. Also, steer clear of those white flowers. They seem harmless, but they will fuck your shit up.
<laughs>
If you don't believe me, just wait until you come across some of those shambling junkies. Cult calls them angels, but they'll
Co to? Nasrał na mnie. Mój Radek. Jest kluczyk, Boże, jestem szefem. O! <laughs> Jak skrzypa dostał. Wejdę w ciężarówkę i zaraz do was wrócę. Kurczę, nie ten guzik.
Przywalił pięścią w blachę.
Co? Ale mnie psa wykręciło. Co się stało?
Ty serio to słyszałeś?
Co to było?
Her personal copy of Joseph's ramblings
Nie! Tak, nie, tak. Prrr. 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 A. Nie mogę. Nie pytałem. Potem.
Dobra, kurwo jebana, zywy, bo nie mogę. Kurwa, ta jebana. Tak, tak nie umie grać, a wygrywa.
Zarycz, zarycz, zarycz.
<laughs> Ty, to ty w nocy grasz The Long Dark. Tak słyszałem.
Tak, pierdolisz coś. No ale co ty teraz powiedziałeś?
The Long Dark. Grasz The Long Dark, The Long Dark. Masz giereczkę, giereczkę masz, giereczkę.
Nie! Co ty mówisz?
Masz giereczkę, masz giereczkę, masz giereczkę,
Przestań tak mówić, że w The Long Dark będę grał.
masz giereczkę, masz giereczkę.
Na czy brąza, ma ten brązik, dobry brązik, brązik niczym leciutki grzyb.
Dobra, co ty robisz? Tiriri, tiriri, szklanki, szklanki, tiriri, tiriri, brązik, tiriri, tiriri. Mam giereczkę, giereczkę mam. Brązik, szklanki, szklanki. Tiriri, tiriri, tiriri. Brawo!
Tute, skuter, tuter, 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 tuter. No, ukończono lokację.
Dobra, możesz?
<laughs> Sorry.
Patrz się na prawo. No i możesz mieć taką kamerę. On nie wie.
Dobra, ja ci daję sejmika i ty w to grasz.
On nie wie. Dobra, dobra.
Dobry żarcik.
Nie.
Pa, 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 pa. W dupie mam tę gierkę, nie gram w to.
Siema.
Nagrywał. To ja.
Tam ponad 100 tysięcy ludzi online na streamie. No i generalnie bardzo dużo ludzi go oglądało. Tam
Wygrałeś?
Jezu.
regularnie na jego streamie no, kilkadziesiąt tysięcy osób spędzało fajnie czas.
No, w pewnym momencie on był bardzo, bardzo mocny.
Co?
Nie wiem, jak teraz on siedzi z ludźmi na streamie.
Co się dzieje?
No w tym
Była 90. minuta. Sędzia doliczył 2 minuty. W drugiej minucie z 3-3 chłop mi zrobił 4-3. Kurwa. Kurwa. W drugiej doliczonej kurwa minucie. Kurwa.
Ci na morze wypływają piraci na morze.
No może.
Wypływają piraci na morze już dziś, mordo.
Piraci wypływają na morze Jack Sparrow.
Jack Sparrow. Jack Sparrow to fajny gość, bo jest piratem. Dzięki widzowie za tę piosenkę.
Tak, tak.
Tak, tak. Piraci to my. Tak, tak.
Coś pomieszałeś.
Każdy lubi piratów, bo tam gra Jack Sparrow. Jack Sparrow, fajny gość, bo jest piratem.
Jack Sparrow to fajny gość, bo jest piratem.
Czy reszta się kamera zacięła, czy on tak stoi w bezruchu?
I on tak stał.
Co by się nie działo. O! Dobra.
No zablokowałem się o jakąś skrzynkę. Kto to tu dał?
Ale bloczy.
Ale zatrułem was. Cio!
Zatrułem, zatrułem. Ja mam giereczkę.
Krzykuć.
Jaką?
Mam giereczkę.
No ale jaką?
<laughs> Mam giereczkę.
Giereczkę, giereczkę.
No w Tesco gram 300%.
Ludzie.
Bo Gothic, bo ludzie robią mody, bo grają w tą grę. Gothic, Gothic nie jest chujowy, Gothic jest chujowy, ale jest fajny, gram Gothica.
Dobra, zdążę? Kurwa! Straciłbym na tym 2 godziny czasu, a ja tu robię kolejne zlecenie zaraz. Dobrze, doskonale!
Ale korek powodujesz.
<laughs> Dobra, zaczekają, no. Kurwa!
Dobra, kurwa, ściście se.
Nie mogę!
Teraz Steamie jesteś?
Bramkę mi strzelili. Ale jak pode mną się deski łamą, jak ja na łóżko tylko wejdę.
No to nie możesz znaleźć dziewczyny, która jest deską.
Rozłączył się.
<laughs>
On przyjdzie i powie: Jezu, ale miałem koszmar.
O, ale miałem koszmar. I ty w nim.
Igor jest pierdolony wróżbity.
Tyle.
Ja też bym poszedł, ale chcę mieć buty do piłki. Bo buty.
No ale.
Kurwa, szmata, pierdolona, dziwka!
Dobrze.
Dobrze.
Nie, dobrze, dobrze, dobrze.
Nie no. Ale reszka, mogłeś się ustawić. Miałeś dużo wolnego miejsca.
Dobra, reszka, szybko, F10 procentem.
No bo nie widzę takich rzeczy, kurwa, ja grałem w tą grę 5 minut, daj mi spokój, nie chcę, kurwa, już to grę.
Ale 5 minut.
Jest głową.
Wypierdol to w dupę i...
Lecisz, lecisz tym Williamem. Jazda, wypuść piłkę, wypuść piłkę, wypuść, wypuść.
Masz, kurwa.
Niech podbiegnie, to lobuj.
Nie chce mi się w pizdę, kurwa.
Nie, zepsuł grę.
No.
O!
Dobra, nie chce mi się.